W czwartek 29 maja na terenie leśniczówki Sarniak odbyło się spotkanie członków oddziału rejonowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Piknik zorganizowano w ramach obchodów Dnia Osób Niepełnosprawnych. Szerzej opowie o nim prezes czarnieńskiego oddziału pan Wojciech Michalski.
Emeryci, renciści, nasz związek również jest związkiem niepełnosprawnych osób. I z tego tytułu jesteśmy raz w roku na takiej majówce. Wypada to w maju. Drugi raz już pod rząd nam wypadło w nie bardzo dobrej pogodzie, ze względu na to, że pogoda się załamała, jest za chłodno, to są ludzie starsi. No dobrze by było, jakby było cieplej, no ale na to nie mamy wpływu, ale będziemy się atmosferą miłą, przyjemną rozweselać, bawić i nie zwracać na pogodę uwagi. Spośród zaproszonych gości mamy tylko księdza kapelana i mamy nasz bratni związek z Debrzna. Natomiast nasze władze lokalne akurat trafiła się, że jest sesja i nie mogą uczestniczyć. Dostałem teraz telefon, że obrady sesji się przedłużają, bo chcieli przed 16 do nas przybyć, jednak nie przybyli. I jak się sesja skończy, mam nadzieję, że do 20 się jeszcze tutaj spotkamy z naszymi władzami.
No, jest to spotkanie wesołe, mamy swój zespół, którzy należą do nas jako serenada i pięknie nam śpiewają, przygrywają. To są takie spotkania jak dzisiaj Dzień Niepełnosprawnych, Dzień Seniora, Dzień Opłatkowy, to tak mamy podzielone. Także bardzo serdecznie i mile się widzimy. To i wioski są przywożone, zawsze nam burmistrz załatwia pojazd, także mogę ludzi wszystkich zwieźć i takie te spotkania są bardzo sympatyczne.
Stoi grusza w polu, słodkie grusze rodzi. Powiedz, powiedz, moja miła, kto do ciebie chodzi. Powiedz, powiedz, moja miła, kto do ciebie chodzi. Nikt do mnie nie chodzi.
Ani nie nocuje, tylko ten mój kochaneczek, co ze mną tańcuje. Tylko ten mój kochaneczek, co ze mną tańcuje.
Wizyta na pikniku była okazją do rozmowy na temat działalności związku, która, jak się okazuje, obejmuje rozmaite inicjatywy.
Związek przede wszystkim zajmuje się zajmowaniem wolnego czasu, organizowaniem różnych imprez dla osób starszych, żeby po prostu nie czuli się tak odrzuceni przez wszystkich, przez społeczeństwo, przez sąsiadów, przez rodzinę, bo to różnie w różnych rodzinach się układa. Żeby ci ludzie czuli się potrzebni, żeby ci ludzie czuli się dowartościowani i żeby mogli też oprócz swoich codziennych zajęć oderwać się od tego życia i zająć się również sobą, zająć się rozrywką, jakimś wspólnym spędzeniem czasu, wymianą doświadczeń. O różne takie spotkania są ku temu poświęcone.
Mamy zazwyczaj na początku roku zebranie takie nasze z zarządem i planujemy wyjazdy, spotkania, takie jak dziś na przykład spotkanie. W tym roku byliśmy tylko w Górce Klasztornej, naprawdę bardzo mało chętnych do wyjazdu do Lichenia, nie udała się. Mam jeszcze w planie, ale nie wiem, czy nam się to uda. W tej chwili zapisuję już do Przechlewa, także już mam parę osób zapisanych, a odbędzie się to w Przechlewie 14 czerwca tego roku, tak. Wycieczki na przykład jedziemy na swój własny koszt. Nikt za nas nie płaci, jeżeli organizujemy wycieczki jakieś. Jedynie takie spotkanie to nikt za to nie płaci, nie? A jeżeli chodzi o Przechlewo, to już jest stawka ustalona po 25 zł od osoby, nie? Tak jak w maju jest dzisiaj Dzień Niepełnosprawnych, w październiku mamy Dzień Seniora i w grudniu mamy ten dzień opłatkowy. Też takie uroczyste spotkanie, nie? To przeważnie to w Czarnym robimy już na miejscu, jak Dzień Opłatkowy i Dzień Seniora, nie? A Dzień Niepełnosprawnych najczęściej co roku robimy tutaj na powietrzu w Sarniaku.
Samego wieczora przyszedł pod okienko. Wstawaj, wstawaj, moja miła, otwórz mi okienko. Wstawaj, wstawaj, moja miła, otwórz mi okienko. Okna nie otworzę, bo się mamy boję. Mam ja chłopców 2000,
Główne takie dwie pielgrzymki mamy zaplanowane, to jest Golub Dobrzyń i Obory. Klasztor w Oborach, jest tam taki jeden z zakonników, który uzdrawia ludzi. Pielgrzymki jeżdżą nie tylko z całego kraju, ale również i z Europy do niego. Ma dosyć moc uzdrawiającą, ale muszę z przykrością powiedzieć, że nie na każdego działa. Zresztą tak jak każdy uzdrowiciel, tak i ten nie każdemu może pomóc. Od czego to zależy, to myślę, że on i sam o tym nie wie, ale wybieramy się tam w lipcu. Natomiast w miesiącu wrześniu Warszawa i Niepokalanów. Dwudniowa wycieczka z jednym noclegiem. Mam nadzieję, że jakoś dojdzie do skutku, jeżeli nie w pełnym składzie 50-osobowym, to może chociaż mniejszym, na taki mikrobusik 17 czy 18 osób. Nie wiem, czym to jest podyktowane, że tak trudno tych ludzi jest zebrać. Nie wiem, czym jest podyktowane, że składka chociaż wynosi tylko 30 zł rocznie. Też jest trudno zebrać. Ponad 200 członków mamy, a 100 członków płaci regularnie składki. Stówy po prostu nie ma. Nie są to ci sami ludzie, ale no z ubolewaniem stwierdzam, że jeżeli chodzi o obojętnie jaką emeryturę, to 30 zł to może no jest mały uszczerbek, no ale to tak mały, jakby wyrwał sobie małego zęba. A reszta jeszcze zostaje i można coś tam pogryźć. Tak samo tutaj w tym, no trudno powiedzieć, ale no może się ci ludzie zmobilizują, może jest to jakiś chwilowy marazm powodowany tym, że ogólnie w społeczeństwie też jest jakieś niezadowolenie, brak pieniędzy to jest jakieś główne źródło, no pełna taka, przeszliśmy od tego, że mieliśmy pieniądze, a nie było za co, nie było co za nie kupić, a teraz jest dużo towaru, nie ma pieniędzy. No i ten szok taki przechodzi społeczeństwo, w tym emerytów chyba też to dotyczy. Myślę, że to wszystko się zmieni. Po prostu trudne chwile trzeba przetrwać.